Jakiejś fałszywej ideologii, wyznawcą fałszywej ideologii, kompletnie sprzecznej z wiarą katolicką. Mówię tu o prewoście, owym kardynale rzymskim, który dopuszcza do tego, że ludzie w związkach homoseksualnych, czy to mężczyźni, czy kobiety, a to jest, że tak powiem, to jest jako punkt wyjścia, a jak tam później te związki z sobą, to jest, że tak powiem, pole jest LGBTQ plus i wszystkie inne literki i każda inna cyfra. Że ci ludzie przychodzą do Bazyliki Świętego Piotra pod znakiem krzyża kolorowego, zostaje wyznaczony kardynał, żeby dla nich odprawiał mszę w kościele Il Gesù, jezuickim kościele pod opieką jezuitów, i bez spowiedzi, bez skruchy przystępują do Komunii Świętej, która jest im udzielana. To znaczy, że życie w tych związkach, w których realizuje się jakaś forma życia seksualnego, bez małżeństwa, bo takie nie może zaistnieć, nie jest traktowane jako grzech. To jest zgodne z Ewangelią, z nauką Kościoła? Może być zgodne z nauką nową, ale czego? Na pewno nie Kościoła Chrystusowego. Ważne jest, co za tym, gdyby, z jakich to, dlaczego to się dzieje od strony nie tych ludzi, którzy przychodzą, tylko tych, którzy na to pozwalają. Przesłanki muszą być spełnione dwie. Brak wiary katolickiej, brak miłości wobec Boga i wobec drugiego człowieka, a wszystko jest zrobione pod szyldem wiary i miłości. Więc obłuda, perwersja, którą gdyby chcieć zestawiać, no to tylko tych, którzy ukrzyżowali Pana Jezusa i wołali Belzebuba masz za ojca, a można powiedzieć, że tamtych była mniejsza, bo Chrystus jeszcze nie umarł, w związku z czym też nie zmartwychwstał. Natomiast ci stają pod ci, czyli ci hierarchowie Kościoła, stają pod znakiem Chrystusa umarłego i chwalebnie zmartwychwstałego. To jest tylko zewnętrzny znak. Natomiast wewnętrznie nie wierzą w Jezusa Chrystusa, w naukę, którą zostawił, w naukę Kościoła, są hierarchami kościelnymi. Antykościół w natarciu. Antykościół w natarciu.